Cześć kochani, witam się z Wami w pierwszym odcinku z wakacji. Dzisiaj pokolorujemy sobie tą stronę. Raczej nie skończymy jej, więc będzie z tego kilka odcinków, a my zaczynamy kolorować. Dobra, ja pokoloruję tutaj tego kwiatka. Będzie on na pewno bardzo ładny, czerwonym, z czerwoną ramką. Ale chyba Wam to trochę przyspieszę, więc poczekajcie chwilę. Dobra, już kwiatek jest trochę pokolorowany. Dobra, to my lecimy dalej. Poczekajcie chwilę. Dobra, kwiat już jest prawie pokolorowany, został nam tylko środek. Więc poczekajcie.
Mamy już skończony kwiatek.
Tak, już kwiat jest skończony i to już będzie koniec tego odcinka. Wiem, że on jest bardzo krótki, ale nagramy dzisiaj drugi, więc czekajcie. Pa!
Pa!